Wow, co za wyjątkowa niedziela! Słowo, które głosił nasz prorok, było niesamowite. Nie wiem, czy znasz historię Józefa, o jego snach, o wizji, którą dostał od Boga, o tym, co wiedział, że się spełni w jego życiu i co zrobiły, co się stało w jego okolicznościach, jak potraktowali go bracia, gdzie wylądował. Myślę, że jeśli jesteś długo, nawet nie długo, ale jeśli jesteś z Bogiem, jeśli czytasz Biblię, jeżeli kochasz Boga i szukasz Go w Jego Słowie, wiesz, kim był Józef i co wielkiego zrobił, ale ta perspektywa tego słowa przyniosła nas do nowego miejsca. I moja zachęta, którą mam głęboko w swoim sercu, to wizja, marzenie, sny, które mam od Boga, wypełnią się. Ale ja chcę być cierpliwa i chcę być wytrwała. Ale chciałabym nie tylko zaprosić Ciebie do tego, abyś odsłuchał to słowo lub odsłuchała, ale abyście przyszli koniecznie w środę, bo w środę mamy wyjątkowe nabożeństwo o godzinie 18, gdzie będziemy tłumaczyć sny. Będziemy mogli zadawać różnego rodzaju pytania, jakie mamy odnośnie naszych snów i czekamy i wierzymy w Bożą interpretację, której udzieli nasz prorok. Także zapraszam Was serdecznie. Widzimy się w środę o godzinie 18 i nie zapomnij odsłuchać tego słowa. Bye!